Nie jest głęboko.
Dawaj!
Patrzcie ten film. Daj rękę, daj rękę, Kinga.
Dasz radę wyciągnąć?
Bardzo ładnie. Super.
Dasz radę?
Dobra, okej. Świetnie. Bardzo dobrze. Już Kinga do przodu z Lucjanem. Ewelina.
Leć, leć, leć!
Ręka, świetnie wychodzisz. Śmiało, bardzo dobrze.
Trzymaj, trzymaj się. No dawaj.
Wyciągaj, wyciągaj, noga do przodu. O, bardzo dobrze, świetnie.
Trzymaj się tego pnia.
Rewelacja. Już.
No.
Tak jest, pasjonujące widowisko. Wyjdziesz, Ewelina?
Dasz radę.
Masz, bo ona się tu zaklinowała, weź to wyrwij, Franek. O. Lucjan, chodź tu pomóc.
Na tej kołek dawaj.
Bardzo dobrze, i drugą rękę daj. Daj Lucjanowi rękę i do przodu.
Tylko uważaj, no bo to jest gałęź, powoli.
I heja!
Wiksa, Wiksa!
No Ewelina.
Dasz radę. Żyjesz?
Damy radę.
To ciągnij, wstawaj!
Dobra, dobra. Wstawaj i jazda.
Weź, Franek, tą torbę, co leży. I lecimy porówno.